Przychodzę dzisiaj do Was z kolejną aferą Kościoła katolickiego, a dokładnie sióstr zakonnych. Posłuchajcie. Piekło u zakonnic, bicie, wiązanie, zamykanie w klatce, horror dzieci w D P S pod Krakowem. W Domu Pomocy Społecznej w Jordanowie pod Krakowem od lat trwa koszmar. Jak ustaliła W P, prowadząca ośrodek siostry prezentki znęcają się nad dziećmi z niepełnosprawnością intelektualną. Ujawniamy nagrania, zdjęcia dokumentujące okrucieństwo. Wiązanie do, do łóżek, zamykanie w klatce, bicie mopem to tylko niektóre kary wymierzone dzieciom w Domu Pomocy Społecznej w Jordanowie pod Krakowem. Wychowali cię w stajni, twoja matka jest prostytutką, jak będziesz niedobra, dostaniesz wpierdol. Tak zakonnice i niektórzy świeccy opiekunowie mieli się zwracać do podopiecznych z niepełnosprawnością intelektualną. Były pracownicy D P S-u i rodzice dzieci zdecydowali się opowiedzieć w wirtualnej Polsce o wydarzeniach w Jordanowie, po tym jak jedna z sióstr miała pobić trzynastoletnią dziewczynę. Bezprzekładne bestialstwo, mówią o metodach stosowanych przez zakonnice eksperci, którym przekazaliśmy poniższe materiały. Pokażę Wam zdjęcia. Tak to wyglądało. W artykule jest dużo więcej, więc zalecam każdemu, żeby wyszukał ten artykuł i sam przeczytał i obejrzał. Tutaj relacja jedna z pokrzywdzonych. Jak nie przestaniesz, to cię zabiję, duchu ja wafla, kiedy jestem niedobra. Wstawaj, kurwa, kiedy upadam po uderzeniu miotłą. Sraj pod siebie, kiedy mówię w klatce, że chcę do toalety. Ja już nie wytrzymam. Nie zabieraj mnie tam, mamo. W domu znajdują się osoby niepełnosprawne intelektualnie w różnym stopniu. Miejsce powinno być bezpieczną przystanią, ale tak nie jest. Jedna z sióstr dręczy podopiecznych fizycznie i psychicznie. Pewna dziewczynka została przez nią pobita, także skopana na podłodze. Nie jest ona jedyną ofiarą przemocowej zakonnicy, mówi nam Wanda, była pracownica ośrodka. Wszystkie incydenty od dawna zgłaszane są siostrze dyrektor, jednak nie podejmuje ona żadnych działań. Kadra jest zastraszona, boi się siostry dyrektor i utraty pracy, dodaje. Dyrektorką placówki jest siostra Bronisława. W ośrodku pracują jeszcze siostry Alberta i Teresa. Poza nimi kadrę stanowią świeccy pracownicy. W D P S-ie przebywa czterdziestu siedmiu wychowanków. Najczęściej pochodzą z patologicznych rodzin, nie mają dokąd wracać, nikt się nimi nie interesuje. Według naszych rozmówców inne dzieci przez lata wkładano do klatki za karę, bo biegały, biły, nie słuchały sióstr. Najbardziej niegrzeczne zamykano na cały dzień, nie mogły iść do toalety, więc zakładano im pampersa. Z niektórymi nie było łatwo, szarpały się, krzyczały, kopały, na przykład taka Daria, która swo- swoje waży. Żeby ją wsadzić za kraty, potrzeba było czterech opiekunek. Michalince, mocno upośledzonej, wiążą rękę do szczebelka paskiem jak do spodni, tylko mniejszym. Wszystko dlatego, że się, kiedy się budziła, wyciągała ciuchy z szaf i zapalała światło. Czasem opiekunowie zamykali ją na zapleczu i siedziała do rana na krześle, ale pasek jest skuteczniejszy. Chciałoby się powiedzieć, że skoro dzieci są oddane pod opiekę instytucji tak blisko Boga, tak wyznającej Boże zasady, tak krzyczącej, że jest bardzo dobrą instytucją, powinny być bezpieczne. Nic bardziej mylnego. Kościół katolicki od lat gnębi społeczeństwo i nieletnich.